Cześć wszystkim, nazywam się Agnieszka Jaroszewska i witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dziś mam ogromną przyjemność razem z moim gościem, Dawidem Wierzbickim, przybliżyć Wam ideę, jaką jest Szlachetna Paczka. Cześć Dawid.
Cześć, Agnieszka.
Jak się czujesz?
Całkiem dobrze. Dawno nie byłem przed kamerą. To trochę za tym tęskniłem.
Tak? Ojejku. A masz jakieś doświadczenie?
W sumie to głównie tak naprawdę stricte paczkowe. Teraz jak już edycja się skończyła, to no jest tego już dużo, dużo, dużo mniej.
Mhm. Mhm.
Ale niedługo znowu wracamy z całą tak naprawdę naszą aktywnością medialną. Myślę, że taką pierwszą, która teraz się pojawi, to już będzie związana z tą drugą częścią działalności wiosny, czyli Akademią Przyszłości.
Mhm. No tak, dzisiaj wiemy, że jesteś liderem rejonu Olsztyn Wschód, więc może opowiedz nam, jak w ogóle to się zaczęło, skąd w ogóle pomysł, aby zaangażować się w ten konkretny wolontariat?
W ogóle moja historia z chęcią dołączenia do Szlachetnej Paczki to już jest naprawdę, trwa wiele, wiele, wiele lat, ale za każdym razem coś mi wypadało.
Mhm.
Albo w sumie za późno sobie przypomniałem, albo nie mogłem, albo gdzieś wyjeżdżałem właśnie w okresie, gdy ta paczka działała.
Mhm. Mhm.
I dopiero tak naprawdę w jeszcze poprzedniej edycji po raz pierwszy udało mi się rzeczywiście zapisać do tej Szlachetnej Paczki, przejść te całe nasze rekrutacje, wdrożenia.
Mhm. Mhm.
I to było jeszcze wtedy w Gdańsku. I powiem Ci, że bardzo sobie chwalę, bardzo dobrze wspominam sobie tę moją pierwszą edycję, chociaż nie byłem pewien dołączając, nie byłem pewien, czy robię dobrze.
Mhm. Nie wiedziałeś, na czym to wtedy polega. A może tak zacznijmy z innej strony teraz. Przybliżmy widzom, czym tak naprawdę jest Szlachetna Paczka, komu pomagamy, jak można zgłosić rodzinę i jak wygląda ten cały proces właśnie od zgłoszenia rodziny do najpiękniejszego weekendu w roku, jakim jest Weekend Cudów.
Weekend Cudów to jest naprawdę fantastyczne podsumowanie, ale do brzegu od początku.
Mhm.
Ogólnie w Szlachetnej Paczce kierujemy się ideą tak zwanej mądrej pomocy. Czyli chodzi o taką pomoc, która nie będzie takim jednorazowym dostarczeniem jakiejś, no właśnie takiej paczki rzeczy, jak to często jest właśnie w wyobraźni tak po prostu szerszego społeczeństwa. Ale naszym celem jest dostarczenie takiej pomocy, która zmieni rzeczywiście sytuację i historię rodziny. Tak, żeby ta jednorazowa pomoc albo wypchnęła ich gdzieś w samodzielność, jeżeli to jest po prostu rodzina, która młodsza, no bo po prostu osoby młodsze i sprawne, które no, potrzebują takiego wypchnięcia trochę w samodzielność, ale też na przykład seniorzy, którzy już wiemy, że no, albo osoby niepełnosprawne, które już wiemy, że nie będą nigdy na przykład w 100% samodzielne, ale może się okazać, że nagle już nie potrzebują codziennej pomocy, może troszkę wróci im chęć do życia, dostarczymy im jakieś takie podstawowe narzędzia, które pozwolą im na jak największy stopień tej samodzielności.
Mhm. A powiedz mi, jak wygląda ta Twoja droga do bycia liderem? Bo to nie jest jakby najniższy stopień w hierarchii bycia wolontariuszem Szlachetnej Paczki.
To prawda, to jest w ogóle mój drugi rok w Szlachetnej Paczce.
Mhm.
W tamtym roku byłem właśnie po prostu pierwszy raz jako wolontariusz, trochę zaznajamiałem się z tematem. No i myślę, że ta cała pierwsza edycja, którą właśnie przeszedłem, Myślę, że pokazałem się <laughs> troszeczkę też z dobrej strony i przechodząc już do Olsztyna po przeprowadzce z Gdańska dostałem właśnie ofertę, żeby poprowadzić ten zespół tutaj, co było...
Mhm. Mhm.
I długo, powiem Ci, zastanawiałem się, czy podołam, czy jestem na to gotów, bo na co dzień jakby poza paczką tak naprawdę moje życie jest dość mocno oparte na interakcji raczej z komputerami niż z ludźmi.
Mhm. Mhm.
Więc a paczka zawsze była dla mnie taką okazją, żeby właśnie wyjść do ludzi, socjalizować się, rozwijać jakieś moje takie umiejętności miękkie, ale stwierdziłem, że dam radę, poradzę sobie, przyjąłem tę ofertę, no i czy wyzwanie było duże?
Mhm.
Duże, większe niż się spodziewałem, ale benefity, to co myślę, jakby dzięki mojego zespołowi pracy zostało dostarczone, całe dobro, które się wydarzyło, ale też ten cały rozwój, który ja wyciągnąłem dla siebie z tej właśnie pracy, no, wynagrodził mi te wszystkie trudy naprawdę po stokroć i bardzo się cieszę, że to się wydarzyło w moim życiu.
Mhm. Skoro już masz taką okazję, żeby wyjść do ludzi, to jakie wyzwania stoją przed liderem rejonu, jakim jest Olsztyn Wschód? Z czym musisz tak naprawdę się mierzyć?
To jest dużo właśnie, tak naprawdę bardzo, bardzo szeroka gama wyzwań. Na pewno dla mnie to było takie moje pierwsze doświadczenie około menedżerskie, bym powiedział. I które też mocno różni się od takiego doświadczenia, które mamy w normalnych firmach. No bo tam jednak są pracownicy, oni przyszli, dostają jakieś wynagrodzenie i tak dalej. Tutaj ten rodzaj motywacji u ludzi płynie z wewnątrz. Oni po prostu chcą pomóc i jakby tym się kierują. I to jest fantastyczne. Natomiast ja tak naprawdę nie ma takich troszkę narzędzi motywacyjnych, które mają na przykład właśnie menedżerowie w firmach, bo to jest wolontariat. Ja nie mogę od ludzi wymagać, żeby nagle poświęcili całe swoje życie dla niego. Wolontariat jest czymś jakby dodatkowym dla nich, jeżeli mają coś w pracy swojej własnej, zarobkowej albo w swoim życiu prywatnym, no to oczywiście jakby gdzieś te rzeczy wolontaryjne odchodzą na bok, więc rzeczywiście zarządzanie tymi właśnie ludźmi, zasobami też było dość wymagające. Zostałem troszeczkę rzucony na taką głęboką wodę. Ale było to stresujące wyzwanie, nie powiem, że nie. Natomiast to, że to się udało, to, że to się powiodło, cały ten proces, te wszystkie zmiany, które tak naprawdę nastąpiły w sposobie, w jaki tym zespołem kieruję, no to było naprawdę bardzo, bardzo zmieniło właśnie moje podejście, bo pamiętam, że na samym początku, jak tylko właśnie ten zespół przejąłem, to większość ludzi już się znała. Była w tym moim zespole też była liderka, która też miała spory w tym zespole posłów. W ogóle pozdrawiam Anię serdecznie.
Bo i miałem trochę obaw, jak to wyjdzie, natomiast Ania niesamowicie mi pomogła.
Mhm.
Tak samo zresztą jak wszyscy weterani, którzy już tam byli. Pomogli mi zapoznać się właśnie z specyfiką po prostu konkretnie rejonu. Pamiętam, że na początku bardzo chciałem, poczułem się, przez to, że czułem się taki bardzo odpowiedzialny za ten rejon, jak najwięcej chciałem zrobić sam.
Mhm.
I myślę, że to jest pułapka, w którą bardzo wiele osób wpada na początku.
Mhm.
I dopiero po jakimś czasie musiałem się nauczyć, że inni ludzie mogą robić te same rzeczy albo tak samo dobrze, albo jeszcze lepiej ode mnie. I moją rolą nie jest wyręczenie wszystkich, a jakby dostarczenie im odpowiednich narzędzi, żeby mogli to zrobić i po prostu odpowiednie oddelegowanie tych zadań. I gdy już się tego nauczyłem, szkoda, że troszeczkę za późno w edycji, wolałbym umieć to od początku, to rzeczywiście ta cała praca paczkowa stała się dużo bardziej, dużo bardziej przyjemna.
Mhm. Oj, to prawda, sama przyznam z własnego doświadczenia, że to jest taki dosyć specyficzny wolontariat, bo to nie jest wolontariat, który trwa na przykład dzień, dwa, tylko to są tygodnie pracy, przygotowań, szkoleń.
Dokładnie.
Tutaj naprawdę nie ma nikogo z przypadku. Tutaj każdy musi wiedzieć, po co tutaj jest i jak ma się zachowywać. A powiedz mi, pamiętasz może jakąś taką historię rodziny, która tak bardzo zapadła Ci w pamięć?
Tak. Myślę, że było bardzo wiele takich naprawdę wzruszających historii. Natomiast myślę, że najbardziej pamięta się te pierwsze. One najbardziej zapadają w pamięć, bo te historie jakkolwiek są potem nawet może i bardziej wzruszające, bardziej jakby docierają do serca, to te pierwsze zderzenie, w ogóle uświadomienie sobie, że wyjście troszkę z tego naszego, z tej naszej strefy, jak my widzimy otoczenie, okazuje się, że inni ludzie mogą żyć w naprawdę bardzo złych warunkach, mogą naprawdę być w bardzo złej sytuacji i my tego nie widzimy, bo trochę ci ludzie też się tego wstydzą albo nie pokazują się, nie widać ich często w społeczeństwie.
Mhm. Dokładnie.
I jak już uda nam się do nich rzeczywiście dotrzeć, to no jest tego dużo satysfakcji. A co do konkretnej tej historii, to właśnie podczas mojej pierwszej edycji w Gdańsku pomagaliśmy takiemu starszemu, pan był około 50. Historię miał życia naprawdę bardzo kolorową, ale on siedział na swoim ogródku działkowym i przychodziliśmy do niego i on miał takie nastawienie na zasadzie: żyję to żyję,
Mhm.
jak umrę to umrę. Fajnie, że jesteście, pogadamy sobie i tyle. Troszkę też nie brakowało po prostu już, trochę stracił wiarę w to, że rzeczywiście może być dobrze.
Brakowało mu tej motywacji.
I cały czas jak do niego przychodziliśmy, to on miał takie, miałem wrażenie, że czasami otwiera nam po prostu z grzeczności, bo już się z nami umówił.
A gdy rzeczywiście nadszedł ten weekend cudów i znaleźliśmy tego darczyńcę i te paczki do niego przywieźliśmy i siedzimy z nim, rozmawiamy, to że rzeczywiście poza tymi paczkami, poza tą taką no, wymierną pomocą, ktoś rzeczywiście jest nim zainteresowany, jest zainteresowany, co się u niego dzieje, dlaczego to się stało, chce poznać jego historię, a to naprawdę nie zdarza się często tym ludziom. I to, że ta pomoc została dostarczona w ten sposób i on otwiera te paczki. Kolejne i my takie... Ten człowiek się w ogóle tego nie spodziewał. On się spodziewał, że on dostanie dwa kartony z konserwami i może ten styropian, o który prosił, bo chciał sobie domek ocieplić. I patrzymy tak na niego, on trochę nie wie, jak zareagować. Widać, że trzyma go troszeczkę taka, powiedziałbym, męska duma, że on jest facetem, on powinien sobie radzić. Czuł się niekomfortowo trochę, że ktoś z zewnątrz mu pomaga. I już na sam koniec, na same odchodne, jak my już wyjeżdżaliśmy, my już się pakujemy do tego samochodu, on tak do nas takim już łamiącym się głosem powiedział, no do dziś naprawdę pamiętam ten cytat. Chłopaki, robicie zajebistą robotę i potem już naprawdę po prostu z łzami w oczach to już ten głos tak cicho, ja mam go, cały czas go słyszę w głowie, takie nawet nie wiecie jak bardzo. I no naprawdę ten dreszcz, te emocje, które mnie wtedy przeszły, sprawiły, że jak wcześniej troszeczkę już byłem zmęczony tą paczką, zmęczony tą pracą, którą musiałem włożyć, gdy to usłyszałem, to wszystko już nie było ważne. Po prostu to była trochę taka nasza jako wolontariuszy nagroda za to wszystko, co robiliśmy i naprawdę była warta każdej godziny zaangażowanej w ten wolontariat.
To jest przepiękne to, co mówisz, ponieważ z pozoru taka wasza jedna, druga, trzecia wizyta u danej rodziny może sprawić, że ktoś odzyska po prostu nadzieję. Może pomożemy danej rodzinie tylko na jakiś czas w tej kwestii materialnej, ale ta nadzieja pozostaje na naprawdę długo i mi się wydaje, że to jest takie idealne podsumowanie tego, o czym rozmawialiśmy tutaj dzisiaj. Może na koniec masz jakąś taką radę dla tych, którzy chcieliby zacząć działać w wolontariacie, nawet konkretnie w Szlachetnej Paczce?
Po pierwsze się nie bać, po prostu zgłosić się, porozmawiać z rekruterem, bo to, że ktoś wysyła zgłoszenie, tak naprawdę w tym momencie do niczego nie obliguje. Spotyka się ktoś na taką rozmowę telefoniczną, czy też na Skype'ie z kimś od nas i tam można zadać wszystkie pytania, można dowiedzieć się wszystkiego i dowiemy się, czy ten wolontariat jest dla nas, czy nie. Nie ma też co się obawiać, że wejdziemy tam i nagle ktoś będzie nas już po prostu męczył, namawiał, teraz to już koniecznie musisz do nas dołączyć, bo też zależy nam w paczce jednak, żeby ludzie, którzy do nas dołączali, wiedzą, na co się piszą i żeby rzeczywiście chcieli to robić, więc nawet się zdarza czasami na takich spotkaniach, że Ci potencjalni wolontariusze są troszeczkę, nie chcę użyć słowa straszeni, ale ostrzegani przed ilością pracy, którą trzeba włożyć, też no, dużą dozą no, emocji jednak, które tam się, no, chcąc nie chcąc pojawiają, bo jednak angażujemy się w te rodziny, wczuwamy się w to, co one czują. Gdzieś tą większość tych wolontariuszy jednak cechuje się naprawdę dużą empatią. I jeżeli po takiej rozmowie stwierdzimy, że to jest coś, co nas interesuje, super. Jeżeli nie, możemy patrzeć dalej, po prostu nie bać się, sprawdzić, porozmawiać. Nie ma żadnych konsekwencji z tego, że stwierdzimy, że to jednak nie jest dla nas.
Cudownie. W takim razie zapraszamy wszystkich na pewno bardzo, ale to bardzo serdecznie do wzięcia udziału w kolejnej edycji Szlachetnej Paczki. Ja Tobie, Dawid, bardzo serdecznie dziękuję za to, że zgodziłeś się przyjąć nasze zaproszenie i opowiedzieć tutaj troszkę o swoich doświadczeniach w tym wolontariacie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.
<laughs>